Dzień dobry. Te dwa tygodnie ostatnie były dość ciężkie pod względem odpoczynku i jedzenia, ale ten odpoczynek był bardzo potrzebny. Chyba zawsze odpoczynek jest potrzebny. Zapominamy czasami o tym niepotrzebnie. Tak więc czas wrócić do codziennych obowiązków. I już po treningu. Dzisiaj też na nowo zacząłem swój plan medytacji stu dni, ponieważ jak byłem we Włoszech, to któregoś dnia przerwałem swój e, ciąg, ponieważ z rana pomyślałem sobie wieczorem, a wieczorem napiłem się wina i tak to wyszło. I dzisiaj wracam na nowo. E, I dzień dobry, to znowu ja. E, właśnie bierzemy się do nagrywania e, szkolenia do Szkoły Chmury, który e, ogłaszam niedługo. I tam siedzi Damian. Nie stawaj, nie stawaj! A tam siedzi druga osoba, której jeszcze nie mogę powiedzieć, natomiast yy, tak, czerwiec zapowiada się bardzo dobrze. I skończyliśmy właśnie nagrywanie. Damian, jak było?
Było czadersko.
Tak? <laughs> Więc Damian jest w Warszawie. Jeszcze niestety nie przeprowadzi do Warszawy, natomiast czekam tego dnia, kiedy będzie na stałe w Warszawie. Damian, kiedy to będzie? Powiedz właśnie.
W niedługiej przyszłości.
Cały Damian. I jeszcze tylko postój na kawę w najlepszej kawiarni w Warszawie. Damian, lubisz tu pić?
Tak jest.
Najlepsza kawiarnia. I jestem już w firmie. Chłopacy pojechali częściowo do naszego klienta w trójkę. Został ze mną tylko Łukasz. Przemek jest chyba na szkoleniu w jednej z firm ubezpieczeniowych, a reszta chłopaków nawet nie wiem, ale coś robią na pewno ważnego. Trwają też przygotowania do Igrzysk Chmury, plus ja w tej chwili zajmuję się jeszcze montażem jednego wideo do naszej szkoły chmury. Planujemy bardzo duże inwestycje w tym temacie związane ze szkołą chmury. Też Łukasz zajmuje się szukaniem nowego biura, znaczy już w sumie znalezione, tylko dogrywamy szczegóły. No i tak, bo tutaj już się przestajemy mieścić. Dzisiaj są już fajnie, bo dwie osoby, przed chwilą były trzy, wcześniej było pięć. Natomiast zdarzają się dni, że tu się pojawia około siedmiu, ośmiu osób, więc się robi dość tłoczno. Dlatego szukamy miejsca, czy już mamy, tylko dogrywamy szczegóły na dwadzieścia osób. Będziemy też mieli własną salę nagraniową, gdzie będziemy mogli w końcu robić nagrania nie w moim domu. Więc zapowiada się dość ciekawie. Łukasz, co ty myślisz?
Będzie bardzo ciekawe.
<laughs> Tak, będzie bardzo ciekawe. A i ciągle szukamy Chief Marketing Officer. We wczorajszym odcinku mówiłem o tym dokładnie. Dziękuję paru osobom, które się zgłosiły. Analizuję bardzo dokładnie, ponieważ ekstremalnie potrzebujemy tej osoby w naszej organizacji. I w Chmurowisku czas na obiad, więc jak to zwykle w czasie obiadowym idziemy do naszego Lamborghini Aventador, samochody służbowe w Chmurowisku i jedziemy do Amaro, żeby tam zjeść nasz obiad. Co nie, Łukasz?
Zgadza się.
Tak więc wsiadajmy.
I już wracamy. Niestety, niestety Lamborghini działało, Amaro zamknięte, więc zostały e, zwykłe stopy i mięso i kapusta e, z Leclerca. I już po pracy, bardzo produktywny dzień, bardzo. E, I lecę e, na pocztę. Co za dzień, wszystko się układa. Wszedłem na pocztę, e, okienko puste, wszedłem, pani uśmiechnięta, no po prostu rzadko mam takie dni jak dzisiaj, że po dłuższym wypoczynku, który trwał przez ostatnie dwa tygodnie, wracam do pracy i po prostu efekty pracy są tak niesamowite. E, Wiele decyzji, wiele podjętych akcji, wiele zrobionej roboty. I to wszystko wymaga dużego odpoczynku. Jak długo odpoczywam, tym mam lepsze wyniki. Jak krótko odpoczywam, mam gorsze wyniki. Jeszcze nie znalazłem takiego magicznego środka, ile muszę dokładnie odpoczywać, ale wiem, że takie wjazdy powyżej trzech dni są naprawdę dobre dla mnie, więc też planuję w roku dwa tysiące dziewiętnastym już zacząć wdrażać ten mój idealny miesiąc, żeby przynajmniej raz w miesiącu wyjeżdżać gdzieś z rodziną na trzy cztery dni e, i po prostu tam sobie siedzieć, zwiedzać, czy to będzie w Polsce, czy to będzie za granicą. Natomiast żeby to zrobić, potrzeba dwóch rzeczy. Rzecz jeden to czas, rzecz dwa to pieniądze. E, no niestety. I opcji na to wszystko jest e, chyba cztery. Cztery. Sposób numer jeden to pracować dość długo i potem nazbierać dużo pieniędzy i po prostu zrobić sobie rok, dwa, trzy wolnego i żyć przez pewien czas. Natomiast to nie dla mnie. Sposób numer dwa to znaleźć fajnego pracodawcę, takiego jak Chmurowisko, który jest w stanie umożliwić to, że bierzemy urlopu ile chcemy i kiedy chcemy, plus płaci bardzo dobrze i tym samym jesteśmy w stanie raz w miesiącu, czy nawet kilka razy w miesiącu wyjeżdżać na wakacje. Natomiast to też nie dla mnie, bo poczułem ten zew przedsiębiorczości i czuję się dobrze jako przedsiębiorca. Więc zostają jeszcze dwie opcje. Opcja numer trzy, czyli zostajemy jednoosobowym konsultantem albo jednoosobową firmą, która realizuje coś, więc sami decydujemy, kiedy pracujemy, z kim pracujemy, jak pracujemy. I byłem w tym miejscu przez wiele, wiele lat. Natomiast to też nie dla mnie już w tej chwili, ponieważ bardzo lubię budować zespoły, budować firmy, budować większe rzeczy. No i dochodzimy do opcji numer cztery, najtrudniejszej. Z wielu względów. Po pierwsze, trudno jest do tego miejsca dojść. Po drugie, bardzo trudno, jeżeli mamy duże ego, tak jak ja, żeby <laughs> dojść do tego miejsca, bo szukamy ludzi, którzy są w stanie w naszej firmie, którą sami otworzymy, budować, dać im udziały, dać im duże premie, dać im wymarzoną pracę, dać im dużo wolnego, żeby się rozwijali, czuli się dobrze i tym samym robili rzeczy, nawet podczas naszej nieobecności, które budują firmę, budują kapitał firmy i tym samym budują to, co nasza firma robi dla świata. Więc przez ostatnie miesiące udało mi się zbudować całkiem fajny zespół. Część osób dostała stanowiska członków zarządu.
Co przez świat było źle rozumiane, że jak to tak, Mireczku, tak wcześnie, takiej małej firmy. Natomiast wszystko jest by design. Buduję firmę po to, żeby ludzie mieli niesamowite stanowiska. Wszyscy w zarządzie zarabiamy tyle samo, nikt nie zarabia więcej, nikt nie zarabia mniej, nawet premie mamy takie same. Ale to wszystko miało na celu to głównie, żeby dać mi możliwość, żeby mieć troszeczkę więcej czasu, żeby właśnie z tego całego natłoku pracy, który miałem przez dłuższy czas, gdzie pracowałem po szesnaście osiemnaście godzin na dobę, nie codziennie, ale były takie dni, wrócić do takiego stanu, gdzie mam czas, żeby zrobić krok do tyłu i powiedzieć, tu musimy zbudować większy rynek, tu musimy zainwestować, tu musimy dany rynek troszeczkę zmniejszyć albo zwiększyć. Tu wychodzimy globalnie i pokierować tak zespół, że tam poszedł. Natomiast żeby to mogło się dziać, potrzebuję zbudować taki zespół, który jest w stanie pracować beze mnie i przede wszystkim wtedy, gdy mnie nie ma. Nie być wąskim gardłem w firmie. I tak było teraz. Wróciłem do firmy po niecałych dwóch tygodniach. Sprzedaż wzrosła, projekty nowe się pojawiły, wszystko się dzieje dobrze. Czyli e, przynajmniej przez chwilę, przez dzisiejszy dzień, bo na dzień dzisiejszy, na tą jedyną chwilę, która jest teraz, dochodzi do mnie, że udało mi się zrobić rzecz całkiem dobrą. Jak będzie w przyszłości, to zobaczymy. Nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć, natomiast e, ten dzisiejszy dzień był dla mnie wyjątkowy. To był taki pierwszy dzień, kiedy zrozumiałem, że te decyzje, które podejmowałem w przyszłości, dodając wspólnika, dodając zarząd, rozbudowując firmę bardzo szybko, przynosi rezultaty. Taki e, dzień chwały dla mnie. Więc tak, lecę dalej. I mam już później, zbierzam na spotkanie z pewnym panem, którego dawno nie widzieliście, chyba. I tym razem jadę swoim Bentleyem. I oto on. Nie spotykałem się z nim jako współpracownik, ani członek zarządu, ani współwłaściciel, ale jako przedsiębiorca. Damian Mazurek. Damian, chodzą słuchy, że masz więcej niż jedną spółkę.
Tak, aktualnie mam dwie. Jedną zajmującą się I T, tutaj z Mireczkiem, jak wiecie, a drugą zajmującą się nieruchomościami. Także zapraszam do śledzenia.
Mamy z Damianem prosty układ, kto ma więcej spółek, ten wygrywa, więc <clears throat> wiecie jak jest. Dobra, to my wracamy do na...
Na razie remisujemy.
to my wracamy do naszych rozmów, a my widzimy się jutro.